Mieszkanka gminy Żarów, a dokładniej Kalna, hucznie obchodziła swoje setne urodziny.
Jako sołtys i przewodnicząca Rady Sołeckiej jesteśmy bardzo dumne z tej pięknej uroczystości, którą żeśmy się doczekały za naszej kadencji. Po prostu no, to jest coś pięknego, że w naszej miejscowości taka osoba doczekała 100 pięknych lat.
Jest to pierwszy przypadek w historii gminy, kiedy mamy przyjemność być na jubileuszu setnej rocznicy urodzin naszej mieszkanki.
Dostojna jubilatka Zofia Borysionek, obdarowana serdecznymi życzeniami, upominkami i bukietami kwiatów od rodziny, najbliższych oraz zaproszonych gości, nie kryła w tym dniu wzruszenia.
Czas nie tak szybko nie minął, bo żeśmy troszeczkę z sobą przeżyli i był miły i zawsze dobrze wspominam i mama się mną opiekowała, a i co muszę podkreślić, że bardzo, bardzo chyba jej byłem takim oczkiem w głowie, no mamin synkiem. I jestem szczęśliwy, że doczekałem tak pięknego dnia, setnej urodzin mamy. No i życzyłbym jeszcze sobie, żeby jeszcze kilka lat z nami pobyła i cieszyła nas życiem i zdrowiem.
Bądź więc zdrowa, uśmiechnięta, tego życzą ci wnuczęta.
Babcia była zawsze dla mnie przekochana i się mną opiekowała, jak byłam mała.
Uroczystość, która odbyła się 12 lutego 2012 roku na Świetlicy Wiejskiej w Kalnie, zgromadziła wielu zaproszonych gości. Wśród nich byli burmistrz miasta Żarów Leszek Michalak, przewodniczący Rady Miejskiej Tadeusz Pudlik, kierownik wałbrzyskiego KRUS-u Mieczysław Gwiazda, radny tej miejscowości Mieczysław Myrta, kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej w Żarowie Anita Denes-Ziemkiewicz, sołtys Janina Jarosz oraz przewodnicząca Rady Sołeckiej Ewa Wołek. Wszyscy przekazywali zadowolonej solenizantce serdeczne gratulacje i życzenia kolejnych 100 lat życia w zdrowiu i szczęściu. Dodatkowo pani Zofia otrzymała życzenia od wojewody dolnośląskiego Aleksandra Marka Skorupy i premiera Rzeczypospolitej Polskiej Donalda Tuska. Zadowolona jubilatka z radością zdmuchiwała świeczki na torcie, nie kryjąc swojego zadowolenia.
Najstarszą na świecie w tej chwili żyjącą kobietą jest Kubanka, która skończyła w styczniu 127 lat. W związku z tym ja bym życzył pani Zofii, żeby ten rekord świata pobiła, bo nam, mieszkańcom gminy Żarów, też jakiś rekord świata się należy.
Z okazji tak szczególnego jubileuszu życzymy jeszcze wielu lat zasłużonego odpoczynku w dobrym zdrowiu, atmosferze ciepła rodzinnego i życzliwości.